Po śmierci Szczepana wybuchło wielkie prześladowanie w kościele jerozolimskim. Wszyscy z wyjątkiem apostołów rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Szczepana zaś pochowali ludzie pobożni z wielkim żalem. A Szaweł niszczył kościół, wchodząc do domów, porywał mężczyzn i kobiety i wtrącał do więzienia. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z donośnym krzykiem duchy nieczyste. Wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka zaś radość zapanowała w tym mieście. Zwróćmy uwagę na kilka istotnych elementów, które są w tym krótkim fragmencie zawarte. Po pierwsze, kiedy wybuchło prześladowanie, wszyscy rozproszyli się z wyjątkiem apostołów. Widzimy, że apostołowie są gotowi na śmierć, czyli chcą do końca stać na miejscu wyznaczonym im przez Boga. Tak rozeznali, tak postąpili, nie lękali się aresztowania przez Żydów i stracenia. To jest wzór dla wszystkich następców apostołów, czyli biskupów, ażeby odważnie stali za Chrystusem i nie lękali się śmierci, a cóż dopiero jakichś innych prześladowań. Mocno trzymać się Chrystusa na wzór apostołów. Oczywiście, że prześladowanie i zabijanie ludzi jest wielkim złem, ale Pan Bóg wykorzystuje to także do głoszenia Ewangelii. Ci, którzy się rozproszyli, głoszą Słowo Boże. Nawet jeżeli jesteśmy prześladowani, nawet jeżeli jesteśmy potępiani przez innych, głośmy Chrystusa, ponieważ Słowo Boże, jak mówi w pewnym miejscu Pismo Święte, nie uległo związaniu. My możemy być związani, możemy być zakuci w kajdany, ale głosząc nadzieję, głosząc życie w Chrystusie, Bóg dociera poprzez nasze słowa do ludzi i może ich nawrócić, może im dać łaskę pójścia za sobą. I wreszcie widzimy, że ci, którzy przyjęli Filipa, no wyszło to wszystko z wielkiego prześladowania, ale ostatecznie w tym mieście, do którego dotarł Filip, zapanowała wielka radość. I zapewne w każdym innym, że ci, którzy mimo prześladowań głoszą Chrystusa, ostatecznie są nośnikami radości. I tak trzeba na to patrzeć. Zawsze wierzący w Chrystusa jest tym, który niesie radość w Panu, który niesie nadzieję dla każdego człowieka, który jest szczery w sercu, który szuka prawdy, który szuka Boga. Dobra nowina od Chrystusa. Bóg ciebie kocha, przebacza ci grzechy i otwiera na ciebie niebo. Przyjmij chrzest i uwierz w to, co Chrystus mówi. Przyjmij Go w Komunii Świętej, jeżeli masz czyste serce. To wielka radość. I to radość, która przekracza bramy doczesności, czyli bramy śmierci. Jesteśmy głosicielami radości zmartwychwstania. Jesteśmy świadkami radości zmartwychwstania Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Alleluja.